Wpadka lidera, wymiana ciosów we Wrocławiu czy też problemy krakowskiego Beniaminka. Za nami szesnasta seria zmagań w Betclic pierwszej lidze, na której podsumowanie już teraz Was zapraszamy. Oto jak przedstawiał się plan gier szesnastej kolejki. W niej czekały nas między innymi mecze Ruchu Chorzów z Miedzią Legnica, Wisły Kraków z Polonią Warszawa czy też L K S-u z Puszczą Niepołomice. Najpierw jednak spójrzmy na to, co wydarzyło się w środku tygodnia w Niepołomicach, gdyż rozegrano tutaj zaległe spotkanie pomiędzy Puszczą a Stalą Mielec, które w pierwotnym terminie zostało przełożone z powodu złych warunków atmosferycznych. Pierwszą okazję dla gości przyniosła siódma minuta, ale przy strzale Kawcicza przytomnie w bramce zareagował, skracając kąt Perchel. Puszcza również zaatakowała jeszcze w pierwszym kwadransie. W polu karnym nieco nietypową piłkę opanował Mateusz Cholewiak, po czym lewą nogą wpakował piłkę do siatki. Gospodarze prowadzili i to Mielczanie musieli gonić wynik. W trzydziestej pierwszej minucie swoją drużynę przed stratą drugiego gola po tym jak główkował Przybyłko, uratował Matys. Odpowiedź Stali nadeszła po ponad godzinie. Po składnej wymianie podań na wolną pozycję wyszedł Paweł Kruszelnicki, z łatwością minął bramkarza i wyrównał stan rywalizacji. Świetnie rozegrali to Mielczanie i w Niepołomicach było jeden do jednego. W kolejnych fragmentach obie drużyny szukały kompletu punktów. Po stronie Puszczy blisko kolejnego gola po strzale bezpośrednio z rzutu rożnego był Barczak, natomiast w Stali dubletu bezskutecznie szukał Kruszelnicki. W zaległym spotkaniu piętnastej kolejki padł remis jeden do jednego. Przechodzimy do głównej części naszego magazynu. Zmagania w ramach szesnastej kolejki Betclic pierwszej ligi zaczęliśmy w piątkowe popołudnie od meczu Ruchu Chorzów z Miedzią Legnica. Na Stadionie Śląskim od początku sporo się działo. W dziewiątej minucie piłka wylądowała w siatce niebieskich po strzale Stanclika, ale przy dośrodkowaniu Serafina z rzutu rożnego futbolówka opuściła plac gry. sto dwadzieścia sekund później ruszyli chorzowianie i bliski otwarcia wyniku był Nagamatsu. Miedź rusza jeszcze przed upływem kwadransa. Miękką centrę posyła Antonik, a skutecznie główkuje Daniel Stanclik. Tym razem wszystko odbyło się już zgodnie z przepisami i legniczanie wyszli na prowadzenie. Na odpowiedzi Ruchu trzeba było czekać do trzydziestej trzeciej minuty. Po dośrodkowaniu Szwedzika w poprzeczkę trafia Nagamatsu. Stara się dobić Marko Kolar, a między słupkami robi co może Jakub Wrąbel. Wydawało się, że wybronili się legniczanie, ale sędzia po chwili wstrzymuje grę i po sygnale z wozu V A R wskazuje na środek boiska. Piłka po strzale Kolara przekroczyła całym obwodem linię bramkową i mieliśmy jeden do jednego. W czterdziestej trzeciej minucie Miedź mogła ponownie prowadzić, ale potężny strzał Kuczki z powietrza ostemplował poprzeczkę. Po chwili z natarciem sunie Ruch. Dynamiczna akcja niebieskich. Kolar odgrywa do Patryka Szwedzika, a ten znajduje drogę do bramki. dwa do jednego dla chorzowian, którzy jeszcze przed przerwą zdołali odwrócić wynik na swoją korzyść.
Co więcej, podopieczni Waldemara Fornalika po zmianie stron szukali trzeciego gola. Najpierw po centrze z rzutu rożnego świetnie nogę dostawił Szymański i znów na drodze do celu stanęła poprzeczka. Z kolei kilka minut później z uderzeniem Szwocha z rzutu wolnego uporał się Wrąbel. W sześćdziesiątej siódmej minucie oglądamy kolejne natarcie Ruchu. Sprzed pola karnego uderza Szwedzik, piłka trafia w słupek, ale ze skuteczną poprawką nadciągnął Mohamed Mezgrani. Po raz kolejny obite obramowanie bramki, jednak w tym przypadku z happy endem. Ruch odskoczył na dwa trafienia, a Miedź mimo prób nie potrafiła się już podnieść. Niebiescy odnieśli drugie z rzędu zwycięstwo. Piątkowy wieczór graliśmy w Pruszkowie. Zamykający stawkę Znicz gościł Chrobrego Głogów. W pierwszych minutach aktywniejsi byli gospodarze. W piątej minucie Arndt odbił uderzenie Majewskiego. Trzy minuty później Majewski prostopadłym podaniem uruchomił Bąka, a po jego strzale interweniuje bramkarz Chrobrego i w tym przypadku pomógł mu również słupek. Na ofensywny akcent w wykonaniu gości trzeba było czekać niemal pół godziny. W dwudziestej dziewiątej minucie piłka w polu karnym nieco przypadkowo dotarła do Laskowskiego, ale ten uderzył obok słupka. Na kolejne okazje trzeba było czekać do drugiej połowy. W pięćdziesiątej siódmej minucie celnie uderzył Laskowski, ale zbyt słabo, aby zaskoczyć Napieraja. Przed upływem godziny dogodną szansę mieli pruszkowianie, jednak w światło bramki nie trafił Jach. Kilka minut później akcję Chrobrego napędza Nowakowski. Podaje do Kacpra Laskowskiego, który ścina z piłką do środka, po czym oddaje kapitalny strzał. Idealnie dokręcona futbolówka i nie miał szans bramkarz Znicza. Gospodarze starali się odpowiedzieć. W osiemdziesiątej piątej minucie ponownie pod bramką rywala odnalazł się Jach, ale nie dał rady skierować piłki do siatki. Znicz postawił wszystko na jedną kartę, a Chrobry w doliczonym czasie wyszedł z kontratakiem, po którym Laskowski dograł do Piotra Janczukowicza, a ten podwyższył na dwa do zera, dobijając Pruszkowian. Chrobry wygrał w Pruszkowie dwa do zera.
W dziewięćdziesiątej minucie gol dla Chrobrego. Jego strzelcem został z numerem szesnastym.
Kolejne cztery spotkania zostały rozegrane w sobotę. Najpierw jesteśmy w Krakowie, gdzie w jednym z hitów kolejki lider Wisła Kraków podejmował Polonię Warszawa. W dziesiątej minucie goście mają rzut wolny. Do stojącej piłki podchodzi Robert Dadok i zaskakuje Patryka Letkiewicza. Przeszła przez mur futbolówka i po uderzeniu z rzutu wolnego Polonia niespodziewanie prowadziła. Na odpowiedź Wiślaków nie trzeba było długo czekać. Po dośrodkowaniu z rzutu wolnego swojego rywala sfaulował starający się interweniować Kuchta i sędzia wskazał na jedenasty metr. Bramkarz Polonii chciał odkupić swoje winy, wyczuł intencje Angela Rodado, jednak nie sięgnął precyzyjnie wykonanego strzału. Hiszpański snajper zdobył swoją szesnastą bramkę w tym sezonie. W dziewiętnastej minucie mogło być już dwa do jednego dla Wisły. Do siatki trafił nawet Kacper Duda, ale znajdował się na spalonym. sto osiemdziesiąt sekund później okazję na dublet miał Rodado, jednak tym razem uderzył obok słupka. Polonia nie zamierzała się tylko bronić. W trzydziestej szóstej minucie z dystansu nieznacznie chybił Janasik.
Z kolei w doliczonym czasie pierwszej połowy po centrostrzale Wegi piłkę z trudem ponad poprzeczkę sparował Letkiewicz. Na początku drugiej części to Biała Gwiazda jest w ofensywie. W pięćdziesiątej czwartej minucie Rodado dwu, a nawet trzykrotnie starał się pokonać Kuchtę, jednak czarne koszule wyszły z opresji obronną ręką. To już siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Przyspieszają rozegranie akcji warszawianie. Wasin podaje do Gnase, który wpada w pole karne i zdobywa bramkę na dwa do jednego. Ogromna radość gości, którzy robią krok w kierunku zwycięstwa. Wisła naciskała do końcowego gwizdka. W dziewięćdziesiątej czwartej minucie piłkę na remis miał Omicz, ale nie trafił w światło bramki. Polonia niespodziewanie wygrała na terenie lidera. Dla Wisły to druga porażka w tym sezonie i pierwsza przed własną publicznością. Trzy pozostałe sobotnie mecze rozpoczęły się równolegle. W Sosnowcu Wieczysta Kraków już bez Gino Lettieriego na ławce trenerskiej rywalizowała ze Stalą Rzeszów. Na pierwszą wartą odnotowania okazję trzeba było czekać ponad kwadrans. Wówczas po strzale Łyczki z najwyższym trudem interweniował Mikułko. Wieczysta zaatakowała dopiero po ponad pół godzinie. W trzydziestej drugiej minucie z próbą Pusicza bez problemów poradził sobie Kozioł. Zdecydowanie lepszą okazję sto dwadzieścia sekund później po podaniu Wilara miał Feiertag, ale nie wykorzystał jej napastnik krakowian. W trzydziestej dziewiątej minucie o strzał z dystansu pokusił się Dankowski i przeniósł piłkę ponad poprzeczką. Druga połowa dla Wieczystej zaczęła się w najgorszy możliwy sposób, gdyż w pięćdziesiątej pierwszej minucie drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę obejrzał Lukas Piazon i ekipa Beniaminka została w dziesiątkę. Mimo to Wieczysta szukała swojej szansy. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie z rzutu rożnego centruje Pusic, a skutecznie główkuje Karol Fila. Premierowy gol Fili w barwach Wieczystej i grający w dziesiątkę krakowianie prowadzili. Podrażnieni stalowcy zabrali się do gonienia rezultatu. W siedemdziesiątej siódmej minucie doszło do zamieszania pod bramką Wieczystej. Strzały Sławińskiego oraz Wachowiaka nie osiągnęły pożądanego celu, ale w końcu dobitka Seifa Darwisza sprawiła, że w Sosnowcu zrobiło się jeden do jednego. Robił co mógł Mikułko, ale nie uchronił swojej drużyny przed stratą gola. W osiemdziesiątej szóstej minucie Darwisz mógł mieć już dublet, ale tym razem ostemplował poprzeczkę. Rzeszowianie mają apetyt na pełną pulę i nadal nacierają. W dziewięćdziesiątej minucie piłkę do strzału przygotowuje sobie Krystian Wachowiak, po czym przymierza perfekcyjnie. Zerwana pajęczyna w bramce przez gracza gości i Mikułko nawet nie drgnął. Stal odwróciła losy spotkania i wygrała z Wieczystą dwa do jednego. Przenosimy się do Mielca, gdzie Stal gościła Pogoń Siedlce. W pierwszej połowie niewiele się działo i bramkarze nie mieli pracy. W trzydziestej ósmej minucie błąd Misiaka mógł wykorzystać Kruszelnicki, jednak defensor Siedlczan zdołał naprawić swoją pomyłkę. Pogoń szansę miała w doliczonym czasie pierwszej części, ale główka Flisa wylądowała na poprzeczce.
W drugiej połowie obraz gry nie uległ zmianie. Stal wreszcie dogodną sytuację stworzyła tuż po ponad godzinie i po główce Losady między słupkami musiał wykazać się Lemanowicz. W osiemdziesiątej minucie defensywie Mielczan urwał się wprowadzony z ławki rezerwowych Zielonka i został on nieprzepisowo powstrzymany przez Izraela Puerto. Czerwona kartka dla defensora Stali i gospodarze kończyli mecz w osłabieniu. Pogoń mogła wykorzystać grę w przewadze w doliczonym czasie. Mocno przymierzył Zielonka i kapitalnie interweniował Matys. Ostatecznie mecz w Mielcu rozczarował i zakończył się bezbramkowym remisem. W ostatnim z równolegle rozgrywanych spotkań doszło do rywalizacji w Łodzi. Tutaj L K S zmierzył się z Puszczą Niepołomice. Łodzianie pierwszą szansę stworzyli na zamknięcie premierowego kwadransa, gdy wychodzącego z bramki Perchela uprzedził Piasecki, ale obyło się bez konsekwencji dla ekipy gości. W dwudziestej szóstej minucie efektownie do strzału złożył się Toma, ale samo uderzenie było dalekie od ideału. Po ponad dwóch kwadransach Puszcza ruszyła z kontratakiem. Indywidualnie naciera Olaf Korczakowski, ścina z piłką do środka i zaskakuje Jakubowskiego. Futbolówka po rykoszecie zaskoczyła bramkarza L K S-u. Odpowiedź gospodarzy mogła nadejść już w trzydziestej czwartej minucie, ale obok bramki uderzył Ernst. W doliczonym czasie pierwszej połowy kolejną szansę mieli łodzianie, ale defensorzy Puszczy zdołali wybić piłkę z linii bramkowej. L K S ofensywę kontynuował na początku drugiej połowy. W czterdziestej dziewiątej minucie po strzale Wysokińskiego świetnie interweniował Perchel, a sto dwadzieścia sekund później bramkarz Puszczy uporał się z uderzeniem Mokrzyckiego z rzutu wolnego. Niepołomiczanie dobrze się bronili, a w siedemdziesiątej drugiej minucie ruszają z kontrą. Cholewiak podaje do Korczakowskiego, który potężnym strzałem pod poprzeczkę podwyższa na dwa do zera. Świetne wykończenie i dwudziestojednolatek miał dublet na swoim koncie. L K S mimo trudnego położenia nie zamierzał wywieszać białej flagi, jednak strzał Tomy z siedemdziesiątej szóstej minuty powstrzymał Perchel. Zamiast gola kontaktowego to Puszcza wyprowadziła jeszcze jeden cios. W siedemdziesiątej ósmej minucie po centrze Walskiego zgrał piłkę Cholewiak, a do siatki trafił Kosei Iwao. Japończyk wpisał się na listę strzelców i L K S znalazł się na deskach. W osiemdziesiątej pierwszej minucie mogło być już nawet cztery do zera, ale strzał Cholewiaka trafił tylko w poprzeczkę. L K S poniósł bolesną domową porażkę w meczu z Puszczą. Pozostałe trzy mecze szesnastej kolejki Betclic pierwszej ligi rozegrano w niedzielę. W samo południe rozpoczęła się rywalizacja w Opolu, gdzie Odra grała z Górnikiem Łęczna. Pierwszy celny strzał przyniosła piąta minuta, ale z próbą Spacila pewnie poradził sobie Abramowicz. Odra również szybko rusza ze swoją akcją. W pole karne dośrodkowuje Przykril, a skutecznie główkuje Kacper Przybyłko. Świetnie dostawił głowę snajper Odry i Górnicy musieli odrabiać straty. Odpowiedź mogła nadejść jeszcze przed upływem kwadransa, gdy niebezpiecznie zrobiło się po rzucie rożnym, ale ostatecznie piłka nie znalazła drogi do siatki. W dwudziestej minucie Łęcznianie mają kolejny korner i tym razem dopinają już swego. Był w odpowiednim miejscu i czasie zawodnik Górnika i w Opolu było jeden do jednego.
W ekipie gości szczególnie aktywny był Spacil. W trzydziestej drugiej minucie jego strzał złapał Abramowicz. Natomiast sześć minut później Słowak uderzył zdecydowanie mocniej i na drodze do celu stanęła poprzeczka. Odra okazję na drugiego gola również stworzyła jeszcze przed zmianą stron, jednak w bramkę nie zdołał trafić Perez. W drugiej części ponownie szansę na gola miał Spacil, ale nie znalazł sposobu na Abramowicza. Kilka chwil później strzałem zza pola karnego szczęścia szukał Spychała i na raty interweniował Pindroch. Tuż po ponad godzinie znów wykazać się musiał drugi z bramkarzy i w tym przypadku Abramowicz świetnie powstrzymał uderzenie Ogagi. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie jesteśmy pod bramką Łęcznian. W pole karne piłkę posyła Milosz, a nie do powstrzymania dla swoich rywali okazuje się być Filip Kędzia. Świetnie odnalazł się w ofensywie środkowy obrońca i Odra znów prowadziła. Co więcej, po tej akcji sędzia uznał, że w polu karnym sfaulowany został Kobusiński i wskazał na jedenasty metr. Wykonawcą jedenastki jest Adrian Purzycki, piłka w jedną, Pindroch w drugą stronę i było już trzy do jednego dla Odry. Górnik nie był w stanie już się podnieść i trzy punkty zostały w Opolu. Po Opolu czas na Wrocław, gdzie doszło do niezwykle ciekawie zapowiadającego się starcia, w którym Śląsk rywalizował z Polonią Bytom. Na pierwsze trafienie nie trzeba było długo czekać. Już w drugiej minucie po centrze z rzutu rożnego do bezpańskiej piłki dopadł Lucjan Zieliński i pięknym strzałem w samo okienko otworzył wynik. Idealnie nakrył tę piłkę zawodnik Polonii i goście napoczęli rywala. Śląsk wyrównać chciał jeszcze przed upływem kwadransa. Po dalekim wyrzucie z autu strzelał Sokołowski i dobrze interweniował Cholewiński. W dwudziestej ósmej minucie bytomianie posyłają kolejne dośrodkowanie w szesnastkę gospodarzy. Zgrywa piłkę Szymański, a szczupakiem na dwa do zera trafia Jakub Arak. Ruszył do końca napastnik Polonii i przyniosło to upragniony efekt. W trzydziestej dziewiątej minucie po stałym fragmencie starali się odgryźć wrocławianie, ale próba Szoty okazała się niedokładna. Przechodzimy do fragmentów drugiej połowy. W pięćdziesiątej trzeciej minucie na strzał zza pola karnego zdecydował się Besar Halimi i gospodarze złapali kontakt. Od początku drugiej połowy pojawił się trzydziestoletni pomocnik i szybko dał impuls swojej drużynie. W kolejnych minutach Śląsk naciskał, ale nie potrafił przekuć tego na konkrety. W siedemdziesiątej siódmej minucie atakuje Polonia. Po strzale Sarmiento odbija piłkę Szromnik, a po chwili do futbolówki dopada Kamil Wojtyra i podwyższa na trzy do jednego. Niefrasobliwe zachowanie defensywy gospodarzy i Śląsk znów miał dwie bramki straty. W osiemdziesiątej siódmej minucie jeszcze próbują niepoddający się gospodarze. Po strzale Samca Talara paruje piłkę Cholewiński, a skutecznie poprawia Mark Linares. Ponownie tylko gol różnicy i drużyna Ante Simundży wierzy jeszcze choćby w punkt. W dziewięćdziesiątej piątej minucie mogło być trzy do trzech po strzale Linaresa, ale na linii strzału znalazł się Michalski. Emocjonujące starcie Spadkowicza z Beniaminkiem we Wrocławiu zakończyło się zwycięstwem Polonii.
Na zamknięcie tej serii gier jesteśmy w Tychach. Potrzebujący przełamania G K S grał z rewelacyjnym Beniaminkiem Pogonią Grodzisk Mazowiecki. Od początku spotkania Pogoń w swoim stylu przystąpiła do ofensywy. W czwartej minucie świetnie akcję napędził Konstantyn, a po jego podaniu precyzyjnym wykończeniem popisał się Rafał Adamski. Najlepszy snajper ekipy Beniaminka rozpoczął strzelanie w Tychach. W dziewiątej minucie okazję do wyrównania miał Kubik, ale nie potrafił pokonać Kieszka. Pogoń też nie zamierzała zwalniać tempa. W dziewiętnastej minucie Adamski świetnie dograł do Mateusza Szczepaniaka, który zdobył drugą bramkę dla swojego zespołu. Kolejne doskonałe rozegranie w wykonaniu drużyny z Grodziska Mazowieckiego i G K S miał do odrobienia już dwa gole. W dwudziestej pierwszej minucie kolejnego trafienia szukał Adamski, ale tym razem piłka przeleciała obok bramki. Po chwili jesteśmy już pod drugą bramką. Uderza Rumin i przyjezdnych ratuje słupek. Kilkadziesiąt sekund później po prostopadłym podaniu Kajblingera znów przed szansą staje Daniel Rumin i w tym przypadku trafia do siatki. Dla napastnika Tyszan to pierwszy gol w tym sezonie. G K S chciał pójść za ciosem, ale to Pogoń była bliżej kolejnej bramki. W trzydziestej piątej minucie w ostatnim momencie zablokowany został Adkonis. Z kolei dziewięć minut później Jędrasika udaną paradą powstrzymał Kołotyło. Po zmianie stron ponownie bramkarza G K S-u chciał zaskoczyć Jędrasik, ale znów bez zarzutu spisał się Kołotyło. W pięćdziesiątej szóstej minucie jeszcze jedną okazję stworzyli przyjezdni, jednak w bramkę nie trafił Konstantyn. G K S praktycznie nie zagrażał bramce Pogoni i wynik ustalony w pierwszej połowie nie uległ już zmianie. W efekcie tego Tyszanie znaleźli się pod kreską, a Pogoń umocniła na pozycji wicelidera. Podsumujmy sobie komplet wyników szesnastej kolejki Betclic pierwszej ligi. W niej domowe porażki poniosły ekipy Wisły Kraków, Śląska Wrocław, Ł K S-u, Chrobrego, Pogoni Grodzisk Mazowiecki i Wieczystej Kraków. Przed własną publicznością wygrały Ruch Chorzów i Odra Opole, natomiast do bezbramkowego remisu doszło w Mielcu. W tabeli mimo porażki stawce pewnie przewodzi Wisła Kraków, z kolei na pozycji wicelidera umocnił się Beniaminek Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Na najniższy stopień podium wskoczył Chrobry Głogów. W dole tabeli stawkę zamykają Górnik Łęczna i Znicz Pruszków, natomiast po tej serii gier ze strefy spadkowej kosztem G K S-u Tychy wydostała się Stal Mielec. W klasyfikacji strzelców z szesnastoma bramkami na pierwszym miejscu plasuje się Angel Rodado, a za jego plecami niezmiennie są Łukasz Zjawiński oraz Rafał Adamski. Oto plan gier na następną kolejkę. W ostatniej serii pierwszej rundy zmierzą się ze sobą choćby Pogoń Grodzisk Mazowiecki ze Śląskiem, Pogoń Siedlce z Wisłą Kraków, czy też Chrobry Głogów z Wieczystą. Na dziś to już wszystko w naszym magazynie. Teraz przed nami ostatnia w tym roku reprezentacyjna przerwa. W związku z tym z magazynem Betclic pierwszej Ligi wrócimy do Was za dwa tygodnie. W tym czasie śledźcie nasze pozostałe produkcje i do usłyszenia wkrótce.